Sezon coraz bliżej. Pomidory ładnie rosną, więc trzeba też szykować odpowiednie nawozy. No i tak najlepszy <clears throat> pod pomidory jest nawóz krowi. Tutaj w ogóle dopiero otwieram. Ale dostałem najlepszy towar w mieście. O, krowie placuszki. Łukasz mi przywiózł z Nierogate Rancho. Dwa wiadra. Na razie wrzucę tylko dwa wiadra. Ładny krowiak. Zalewam wodą. No i tak się przerabia. I potem podlewamy takim nawozem. Na beczkę 120 litrów, no to tak naprawdę chyba ze 4 wiadra powinno się wrzucić, żeby był trochę mocniejszy. Bo później tak go rozcieńczam na wiadro 10-litrowe czy konewkę 2 litry nawozu no i do końca zalewam wodę, czyli 2 do 8. Póki co wrzucam i zalewamy. Piękne kupy. Teraz woda i działamy. Zalewamy wodą. Możemy zamieszać trochę i zakrywamy. Zapachy idą odpowiednie, więc żeby tam sąsiedzi się nie denerwowali, trzeba zakryć. No i po jakichś 10 dniach do 2 tygodni taki nawóz jest dobry do podlewania. Prosta sprawa. Jeżeli chcecie, mogę Wam jeszcze pokazać inne nawozy, jakie stosuję u siebie. Więc jeśli się podoba, zapraszam do komentowania.